Znalazłeś się tu przypadkiem, czy czegoś szukasz, wędrowcze? A kto pyta? Rudolf de Jonkher, z tych de Jonkherów. Moi przodkowie kładli podwaliny pod Nowigrad. Jestem właścicielem największego banku w tym mieście. Nie prosiłem o rekomendacje. Mój ojciec mawiał. Wszyscy powinni znać Twoje zasługi, syn. Nie ukrywaj ich przed światem. Szukam Corinthians. Dobrze trafiłeś, bo Corin jest w moim domu. Od kilku dni śnij jego historię. Jesteś bankierem, a nie historykiem. Po co chcesz znać historię domu? Widzisz, kupiłem tę nieruchomość niedawno. Kosztowała majątek, a potem okazało się, że w tym domu straszy. Boję się, że jest nawiedzony. Jakie są objawy? Rozmaite. W nocy słychać jakieś chichoty, na strychu jakby ktoś przesuwał meble. A w zeszłym tygodniu, nie uwierzysz, w salonie znalazłem ludzkie odchody. Nie interesuje cię, co tam się dzieje? Dlaczego sam tego nie sprawdzisz? Jestem bankierem, a nie żołnierzem. Boję się przeklętych domów. Poza tym, Corin prosiła, żeby jej nie przeszkadzać. Chciałbym tam wejść i rozejrzeć się. Zwykle nie wpuszczam obcych do mojego domu, ale po dwóch mieczach miarkuję, żeś wiedźminem. Więc chyba znasz się na rzeczy. Wchodź. Drugi miecz masz na wypadek, gdyby pierwszy się złamał. Dłuż, to błaga, nie pokryj. nie rozlewa jej, proszę. Przestań, odejdź stąd. Nie lubię tego, zostaw. już to błagam. Obudź się. To tylko sen. Obudź się! Lalka... poddasz? W takim razie rzućmy okiem na ten strych. Przestań. Odejdź stąd. Nie lub tego. Zostaw. Odłóż to błagam. To krew. Nie rozlewa jej, proszę. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw. Regał zostawia przejście do pokoju obok. W pierwszym piętrze była jakaś kołyska. Ciekawe, co się stanie, jak włoży tam lalkę. Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewa jej, proszę. Kolejne arcydzieło. Piec i czarne palenisko. Uwielbiam takie zagadki. Piec widziałem w piwnicy, ale tam znajdę jakąś wskazówkę. Uh, uh. Przestraszyłeś się? Przestraszyłeś się, co? Widzę, że się przestraszyłeś Taki dzielny, a się przestraszył małej Sary Ale fajnie Nie rób tego więcej, mała Saro, bo ktoś się przerazi i zrobi ci krzywdę Dlaczego ma mi ktoś robić krzywdę? Co to, pobawić się już nie wolno? W co ty się bawisz? <tum> Tamta pani poszła spać, a ja jej zesłałam straszne sny i nie pozwalam się obudzić. Umiem tak zrobić. <tum> śmieszne, co? Bardzo śmieszne. Tyle, że ja muszę porozmawiać ze Śniączką i chciałbym, żebyś pozwoliła jej się obudzić. Mała Sara nie chce jej budzić. Mała Sara chce się bawić. Masz szczęście, że ja akurat wiem, że jesteś niegroźnym porządkiem, ale inni mogą nie wiedzieć i wtedy. A ty skąd niby wiesz, że jestem porządkiem? Skąd, skąd, no skąd? Wyglądasz jak porządko, zachowujesz się jak porządko, po prostu jesteś porządkiem. Przez ciebie śniączka ma koszmary, z których nie może się wybudzić. Dlaczego ją dręczysz? Straszne sny są fajne. Ja najbardziej uwielbiam, jak we śnie goni mnie wielka kura z takimi dżerowymi... Dlaczego się zagnieździłaś w nawiedzonym domu? Powiem ci tajemnicę. Ten dom wcale nie jest nawiedzony. Ja tylko udaję, żeby wszyscy tak myśleli. No bo stał sobie pusty, to w nim zamieszkałam. A potem przyszedł ten ważniak z banku i go kupił. Nie ja lubię mieszkać z bankierami, no to postanowiłam trochę go nastraszyć. Tak malutko! Ale bankier boi się bardzo. Zapłacił za ten dom dużo pieniędzy i tak łatwo go nie zostawi. Dlatego musisz sobie poszukać innego miejsca. Ale ja nie chcę! Nie chcę, nie chcę! Nowigrad to nie jest miejsce dla porządek, ale jeśli chcesz tu mieszkać, twoja sprawa. Dogadamy się. Dogadamy? A jak niby? Dasz spokój śniączce, a ja powiem właścicielowi, że dom jest nawiedzony i nie sposób zdjąć z niego klątwy. O ja powiesz mu tak? A jak ci nie uwierzy? Jestem wiedźminem. Uwierzy mi. Tak, tak, tak. Zrób tak, a ja obiecuję, że nie będę dręczyła twojej koleżanki. Ani dudu. Jesteś bardzo ładny, wiesz? Nie często to słyszę. Dzięki. A teraz idź obudzić śpiocha. Nie będę jej przeszkadzała. Obudzi się. Kim jesteś? Przysłała mnie do ciebie Tris Merigold. Matko, dręczyły mnie jakieś potworne koszmary. Miałam poznać historię tego domu, podczas gdy śniły mi się meble, które chciały mnie pożreć. Brzmi idiotycznie, ale we śnie było to całkiem realne i wcale nie zabawne. To dzieło porządka. To ono sprawiło, że ludzie uznali dom za nawiedzony, a potem zainfekowało cię swoimi głupimi żartami we śnie. Szczęście, że udało ci się mnie obudzić. Znam wiedźmińskie sposoby na takie stworki. Bardzo ci dziękuję. Te sny były okropne. Mogę się jakoś odwdzięczyć? Szczerze mówiąc, tak. Szukam pewnej dziewczyny, którą widziano w Nowigradzie. Spróbuję ci pomóc. Tylko najpierw muszę zmazać opary tych obłąkanych snów. Znajdziesz mnie w karczmie Złoty Jesiotr, tam wynajmuję pokój. A więc jesteśmy umówieni. Wiedziałem, że Corin Tilly wyszła, ale nie chciała nic mówić. Czy to znaczy, że sprawa załatwiona, czy wręcz przeciwnie? I tak, i nie. Co prawda udało mi się uwolnić Corin z Łabdemona, ale dom w dalszym ciągu jest nawiedzony. Korin wyśniła jego przeszłość? Tak. Jest tak makabryczna, że nie chciała o tym mówić. Nikt nie powinien tu mieszkać. Tyle koron na niego poszło. No, ale cóż... Na biednego nie trafiło. prawda jest. O! chcę. A! w uroki! A zimie <słyska> też z głodu zdychają? Kiedy ostatnio z mnie wezmą? Dobre, Shajs. Brałeś się tak. Też chciałbyś zarobić, co? Przestałem nam chodzić, odkąd sprzedali mi. Płynąć na Skellige? W twoim wieku? Idę. Coś mi na nieludzia wygląda. Wydaje Szukaj mi się, że widzę całorami. kandydata do pojedynku z Kafarem. Jak z tobą skończę, Nie prysz tak. Mnie nie przestraszysz. Kto wie, co za zbier ludzi morduje. Tutaj przeprowadzam seanse śnienia. Nigdy nie byłem świadkiem czegoś takiego, a tym bardziej nie brałem udziału w takim seansie. Pokieruję to, Najpierw musimy się dostroić. Ja będę zadawała pytania, a ty będziesz odpowiadał. Ważne, żeby twoje odpowiedzi były szczere, płynące z głębi serca. Zaczynajmy. Na początek opowiedz mi jedno wspomnienie związane z tą dziewczyną. Czemu to ma służyć? Współpracuj, proszę. Opowiedz mi najsilniejsze wspomnienie o. Cili. Dziewczyna ma na imię Cili. To było w Rivi. Właśnie skończyła się druga wojna z Nilfgarden. Nastroje nadal były niespokojne. W mieście doszło do zamieszek rasowych. Próbowałem coś zrobić, ale nie mogłem powstrzymać wściekłego tłumu. Był tam taki młody chłopak. Przebił mnie widłami. Jenefer też była umierająca. Ciri zabrała nas na łódź. Popłynęliśmy do miejsca, gdzie kwitły jabłonie i tam nas oboje zostawiła. Wtedy widziałem ją po raz ostatni. Czy chciałbyś jeszcze coś dodać? Jakieś inne wspomnienie? Nie. Kontynuujmy. Powiedziałeś, że dziewczyna ma zdolności. Opowiedz mi o nich. Ona jest dzieckiem starszej krwi. Potomkinią Falki Krwawej, tej okrutnej rebeliantki, którą spalono na stosie? Przepowiednie mówią, że z przeklętej krwi wichrzycielki narodzi się niszczyciel światów. To tylko legenda. Wiesz, kiedy legenda przestaje być legendą? Gdy ktoś zaczyna w nią wierzyć. Dobrze, że nie rozpowiadasz o dziewczynie na prawo i lewo. Rozumiem. Chcesz opowiadać dalej? Tak. Jest jeszcze coś. Kiedyś zapytałem Jennefer, dlaczego nazywają Ciri panią czasów i miejsc. Ona potrafi wędrować między światami. Nie potrafi o tym opowiadać. Niewiele zrozumiałem z tłumaczenia JEN. Wiem tylko, że chodzi o coś więcej niż przenoszenie się do innych miejsc. I że krew Ciri ma niezwykłą moc. Rozumiem. Chcesz opowiadać dalej? Tak, jest jeszcze coś. Pamiętam, że cili miała kłopot z opanowaniem swoich zdolności. Gdy Jennefer uczyła ją składać proste zaklęcie, cili kompletnie zniszczyła szopę przy świątyni. Bardzo się tym przejęła, a to była zwykła, stara szopa. Wiem, że długo uczyła się kontrolować umiejętności. Ale chyba dotąd nie panuje nad nimi w pełni. Rozumiem. Chcesz opowiadać dalej? Nie. Czy możemy już zacząć? Oczywiście. Wiedziałam, że ci na niej zależy, ale ton twojego głosu, ukryte emocje. Kontynuujmy, proszę. Połóż się wygodnie i spróbuj się zrelaksować. Weźmiesz mnie za rękę i będziesz opowiadał o Ciri. Mów, gdzie według ciebie może być, jakich ma przyjaciół. Tak, jeśli Ciri nie mogła mnie znaleźć, na pewno szukała pomocy u przyjaciół. Kogo masz na myśli? Może Jaskier? Bardzo się lubili. Nie wiem, o jaskółce, a potem przyszły koszmary. Czasem pojawiają się dodatkowe sny. Nie tylko o przeszłości, ale i o przyszłości. Jaskółka symbolizuje Ciri. Skontaktowała się z jaskrem. Nie wiedziałem, że Jaskier jest w mieście. Ten poeta. Słyszałam o nim. Odziedziczył szałwie i rozmaryn. Dziękuję za pomoc. Powodzenia, Wiedźminie. Mam nadzieję, że znajdziesz swoją CV.